Siema ludzie. Yy, jutro albo pojutrze powinna mi przyjść paczka od Saiwa cztery na cztery. No to będzie już nagrywane kamerą, bo nagrywam, bo nagrywam komórką Sony Xperia U. No i widzicie moją dwójkę teraz. Wczoraj byłem z klasą, yy, przedwczoraj byłem sobie z klasą yy, w parku. Byłem na ławeczce, sobie układałem normalnie dwójkę i mi spadła do piachu. Kurde, myślałem, że... Widzicie, tam jest taka przerwa, nie wiem czy... Nie wiem, czy to w czymś będzie przeszkadzało, ale... Tam, nie wiem, czy widzicie. Nie, chyba nie widzicie. No, ale tam jest taka przerwa, nie wiem, czy to będzie przeszkadzało. No, ale tak wygląda moja dwójka, no. Yy, jak spadła, nic jej się nie stało, była cała. Yy, tylko chodziła tak masakrycznie. W domu sobie układam i nagle nie mogłem ruszyć kostką, nie? To biorę i ten klocek wyjąłem. Nie, ten klocek wyjąłem. I ta część mi tak wylazła. No dobra, poszedłem do taty, tata mi to włożył. Dzisiaj sobie układam, układam. Też mi się tak samo zdarzyło. Wyjmuję ten klocek. Kuźwa, co tam się działo w ogóle? Ten odleciał, ten też odleciał. Ten i ten odleciały w ogóle. Yy, no, wyjąłem tego. Ten mi odleciał, cholera, tego nie mogę wsadzić, bo bym musiał to wyjmować. Też czekam na tatę, kurde, żeby mi to zrobił. Jak nie złożę tej dwójki, to... To już nie będę miał dwójki, no. To znaczy będę miał, bo planuję dwa na dwa Diana, czekam. Aż będzie w Polsce, albo jakaś recenzja się pojawi. No i tego nie mogę wsadzić, bo bym musiał to rozbierać. A tu nie ma, no to bym musiał praktycznie całą kostkę, kuźwa, no. Jestem tak na siebie wkurzony. No dobra, to by było na tyle. No, jak mówiłem, niedługo będzie yy, unboxing z, yy, od Saiwa. No i to by było na tyle. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, yy, piszcie, co mam poprawić. Wiem, że mam taki dziecinny głosik, no, no ale dobra. No, no to trzymajcie się, ludziska. Cześć.